Ja wam powiem tak. Znaczy, ja wam wójta nie wybierałem. To czy to jest pierwsze, tak?
Zawsze mogę zmienić zdanie.
Nie, to jakby dwa. Ja uważam, niech każdy od tego momentu dosłownie, niech każdy zacznie robić to, co do niego należy.
Starostwo nie tylko legislacyjną, ale także finansową, ponieważ tak jak pamięta Pani na pewno, kiedy na wschodniej naszej granicy przydarzyły się bardzo niedobre okoliczności, tam mam na myśli tutaj ten sztucznie wywołany kryzys imigracyjny przez Łukaszenkę, to gminom tamtejszym powiatom zaoferowaliśmy wsparcie, także przedsiębiorcom lokalnym, również turystycznym gminom na południu.
Panie premierze,
Możecie Państwo na pewno na nas liczyć. Tutaj nie tylko pomoc legislacyjna, ale także bardzo mi zależy na tym, żeby przywrócić ten pierwotny, piękny blask Odry.
to oczekujemy.
A bardzo Pani dziękuję.
Ja się cieszę, że jako samorząd taką pomoc już tutaj uzyskuję dziś. Także ja bardzo dziękuję, że Państwo u nas już są i wysłuchują naszych tutaj, może czasem wyrażanych bardzo emocjonalnie oczekiwań, ale po prostu sytuacja zaskoczyła.
A ja Pani bardzo dziękuję. Ale to jest oczywiste i to jest zrozumiałe.